Piję kawę i ustalam kontrakt Jana Urbana. To, co wczoraj się zadziało na konferencji prasowej Cezarego Kuleszy, to jest absolutnie niespotykana rzecz. Żeby mówić, że to tajemnica między federacją a panem trenerem, jak mówił Kulesza, a później jeszcze dodawać, że długość kontraktu to byłaby niewłaściwa, być może dla piłkarzy czy trenera, a właściwe jest tak krótkie kontraktowanie Urbana. Jeśli zagra jesienią skutecznie w grupie eliminacji mundialu, będzie miał przedłużony kontrakt do marca, do spotkań barażowych. Jeśli uda mu się awansować po barażach na mundial, kontrakt ulegnie przedłużeniu na mundial w Stanach Zjednoczonych, Meksyku i Kanadzie. 6 plus 3 plus 3, taka wersja jest kontraktu przygotowana przez Kuleszę. Mnie specjalnie nie zdziwiła, już niewiele mnie jest w stanie zaskoczyć, jeśli chodzi o poczynania Cezarego Kuleszy, o zaufanie płynące ze strony prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej w stosunku do kolejnych selekcjonerów. To już czwarty selekcjoner, którego zatrudnił, a nie sprawuje funkcji prezesa PZPN-u nawet 4 lata. Jest to już druga kadencja, ale pamiętamy, że był wybrany w sierpniu 2021 roku. Radosław Kałużny mówi o tym, że Cezary Kulesza szuka ofiary. Mam nadzieję, że tak nie jest, bo to już naprawdę by było absurdalne. Natomiast robienie tajemnicy z kontraktu, który podpisuje się z selekcjonerem, dla mnie absurd.